Dzień dobry, witam serdecznie. E, zaczynamy akcja kukurydza. E, tutaj działamy w sumie od rana, już pomału się robi ciemnawo. E, za chwilę będziemy jechać do nas kosić. E, teraz kosimy u wujka. E, no i w sumie akcja taka sama jak w zeszłym roku. Tutaj z tego co pamiętam, to komentarze były różne, e, że lepiej wynająć z odwozem i tak dalej, i tak dalej. No my tutaj e, się dogadujemy, rolnicy z hodowlą jakąkolwiek tutaj z najbliższych wiosek. E, wspólnie wynajmujemy sieczkarnię i tam sobie odwozimy. E, u nas w tym roku niecałe pięć hektarów kukurydzy do sieczki, e, tak więc e, tutaj u wujka dopiero zaczynamy, ale wujek ma tam chyba hektar czy trochę ponad hektar, e, więc szybko pójdzie. E, no i lecimy do nas, u nas e, po ciemaku e, będziemy chyba e, ciąć, trochę lipa, e, jak to tam te pryzmy będą wychodzić. E, mam nadzieję, że, że jakoś tutaj się uwiniemy jeszcze za takiej szarówki. E, mam ze sobą drona, miałem u nas właśnie latać, nagrywać, ale z racji, że się robi ciemno, to chyba już nie zdążę, ale jeszcze będę jeździł u znajomych, to najwyżej gdzieś tam na chwilę z boczku przystanę i coś polatam, ponagrywam, bo jeszcze akcji kukurydza dronem nie, nie nagrywałem, to już tak na marginesie. No także tutaj sobie pomału działamy. Ja mam naszą poczciwą D czterdzieści siedem z nadstawkami z płyty O S B. Jakoś to wytrzymuję, daję radę, więc coś tam zawsze się przewiezie. Parę metrów sześciennych, parę kilo, czy też parę arów ściętych na tą przyczepę wejdzie. No. I pyrkamy. Także trochę młyn, trochę zamieszanie, bo to trzeba jeździć. Tutaj przed chwilą u znajomego woziliśmy. Był kawałek po polniakach, więc no jeżdżenie było non-stop w kółko. Tak żeby właśnie sieczkarnia nie stała. Tu u wujka jest trochę bliżej. U nas będzie całkiem blisko, bo jest właśnie koło domu. Z tym, że no myślałem, że to koło domu uda mi się nagrać. No niestety, niestety chyba nic z tego. Na jakiś tam pierwszy odcineczek z tego koszenia nagram. Myślę, że jeszcze z jeden wleci. I, i tak to, tak to wygląda na ten rok. Także wujek też wywrotką wozi. Tutaj jakieś właśnie rozrzutniczki. Tam forschritt jedzie. Także tak, jak będziemy ciąć u nas, to jeszcze właśnie włączę kamerkę. No tak trochę się nie spodziewałem, że właśnie tyle zajdzie. Myślałem, że będzie lepszy widok, a do znajomego nie wziąłem na pole kamerki. I, i, i właśnie nic, nic od rana nie nagrałem. Nagrywam teraz. Po drodze dom zahaczyłem, właśnie drapnąłem kamerę.
No tutaj Deutz, ten Deutz prasował u nas siano kiszonkę, teraz właśnie sieczkarnia sypie na, na wujka. Tam za kukurydzą stoi case, który prasował u nas słomę, także tutaj wszyscy, można powiedzieć, znajomi z okolicy. Taka ekipa od nas ze wsi, tutaj razem ze mną i wujkiem jest jeszcze jeden gospodarz i od niego właśnie przed chwilą przyjechaliśmy. Dobra, zaraz się tutaj będę podstawiał, bo już kolejny wózek się będzie sypał, ja jestem następny w kolejce i jedziemy na pryzmę. Tutaj na tego forsza trochę wchodzi. No fajnie by było mieć taką objętościówkę, ale radzimy sobie czym, czym możemy.
A few moments later.
Także w tym roku u nas nocne koszenie, bo właśnie e, kosimy naszą działkę pierwszą. E, tutaj jeden transport już pojechał, drugi się sypie, ja jestem trzeci zaraz. E, no niestety, e, taka robota w nocy. Nie wiem, czy on już jest nasypany, czy ja mam jechać. Przestój się zrobił. Coś tam urosło. Zobaczymy jutro za dnia, jak będzie wyglądać pryzma. Na pierwszy rzut oka kukurydza nieco bardziej sucha niż była rok temu. No aczkolwiek nie jest to jeszcze całkowicie ususzone. O, o. Za szybko chciałem. Na szczęście kukurydza stoi. Nie położyło, nie połamało, nie wybiło po tym gradobiciu, co mnie cieszy, bo u znajomego no niestety dzisiaj kosiliśmy taką kukurydzę, która ucierpiała dosyć mocno, no nie fajnie. Tutaj na szczęście jest ok. Także ja wożę, tato przy pryzmie tam steruje ruchem, kierownik.
No i ekipa, taka jak w tamtym roku, chłopaki e, ładowarką, łychą rozpychają, e, dużym masejem, e, znajomy też ugniata. Także taka wspólna robota. E, co do ceny jeszcze nie jest mi ona do końca znana, tutaj jeszcze się nie rozliczamy. E, zazwyczaj było tak, że paliwo było po naszej stronie. O, tutaj coś taka rzadszawa, ta kukurydza. No i full. No tu już transporciki się za mną ustawiają. No, taka miejscami trochę przerzedzona jednak. Dzicy mogli tutaj być. No, mówiłem chyba o rozliczaniu, to właśnie zazwyczaj jest tak, że e, transport jest nasz, wiadomo, pryzma po naszej stronie, tutaj wynajmujemy jedynie usługę siekania, można powiedzieć, e, bo do tej pory paliwo też było po naszej stronie. Tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym roku. I my tutaj się już między sobą rozliczamy. A sama usługa sieczkarni na ten moment jeszcze nie wiem, co tam tutaj chłopaki ustalili. Także tnę w ciemno. No, także dzisiaj jakby nie patrzeć, jeśli u nas uda się skończyć. Ale tu bruzdę Radek zrobił. Jeśli u nas uda się skończyć, no to będziemy mieli czterech gospodarzy z głowy. Mamy godzinę dwudziestą. E, daleko do jeżdżenia nie ma. E, więc myślę, że tutaj te trzy godzinki powinno nam styknąć. E, tym bardziej, że druga działka jest teoretycznie przy samych pryzmach, można powiedzieć. E, więc tamtej działki to ja już chyba tą wywrotką nie będę woził, bo później to się robi problematyczne wjeżdżanie na te pryzmy. Jeszcze jak jest silos, to śmiało można walić do góry, wdrapywać się, tym bardziej, że no Johnny sobie spokojnie radzi z tą wywrotką. To może u znajomych coś uda się nagrać, jak to wygląda. O tyle właśnie na takie pryzmy usypywane kopczyki, czy jak to tam się zwa, jeszcze jakoś inaczej to się, gromadki, czy jakoś tak na to ludzie mówią. No u nas tak się nie, nie mówi, po prostu pryzma to pryzma.
E, także no wjeżdżać, jak już jest wyżej usypana, e, na takie większe pochyłości, no troszeczkę e, się miękko w kolanach e, zaczyna robić, jak tam ten ciągnik się przechyla i trochę obsuwa. E, także no niestety za bardzo nie mam co pokazać dziś w tym odcinku. E, mamy sobotę, e, dwudziestą. Jak wrócę do domu, to jeszcze na szybciutko e, postaram się zmontować e, taki no, no, no byle jaki vlog po prostu, e, żeby pokazać, że akcja się u nas dzieje. Natomiast no mam nadzieję, że jakieś fajne ujęcia uda się jeszcze nagrać za dnia. E, żałuję, że nie zabrałem ze sobą kamerki rano, tylko dopiero jak do nas jechaliśmy po drodze, e, zahaczyłem o dom i wziąłem. E, no ale jeszcze będzie okazja, tak jak mówię, zaczynam się powtarzać, e, dlatego już tu nie marudzę, widzimy się na pryzmie. Pryzmy będą dwie. No do dupy, do dupy jest to, że jest ciemno, tutaj mamy plac nieoświetlony, więc jedynie to, co ciągniki mają na sobie, to można przyś-, przyświecić. Mam nadzieję, że mimo wszystko pryzmy wyjdą w miarę prosto. Najważniejsze, żeby szefa było widać, on to powinien mieć taką e, kamizelkę odblaskową albo kogucik taki świecący na głowie i by było go widać. Tutaj mam jechać.
Placyk równy, jest sucho, e, tak więc bez jakichś tutaj właśnie przygód, niespodzianek, bez wciągania błota na pryzmy, bez taplania się, bez ściągania się po polach. Dobra. E, a starej kukurydzy starczyło nam na styk, także tutaj jak te uformujemy pryzmy, e, no to będziemy skarmiać się na bieżąco, zawsze tak robimy, e, że po trochu zaczynamy od początku skarmiać, nigdy nic się nie działo. E, być może nie jest to wskazane, ale tak jak mówię, robimy tak od, od dawna i nigdy nic złego się nie działo. Oczywiście nie walimy od razu nie wiadomo ile, tylko stopniowo tej świeżej. No i zobaczymy faktycznie, jak to jutro będzie wyglądać, czy to jest aż taka sucha ta kukurydza. E, no, rośliny na polu wydają się być suchsze. E, zobaczymy, jak ta sieczka będzie wyglądać. Zaczynam się powtarzać, przez co mogę zacząć przynudzać. Dobra, to widzimy się później nieco. E, z następnym transportem najwyżej stanę gdzieś z boku i trochę ponagrywam, jak się e, chłopaki rozładowywują u nas. E, zauważyłem przed chwilą, że tą blendę miałem opuszczoną i nie dość, że jest ciemno i gówno widać, to jeszcze nic nie widzieliście przez to, że zasłoniłem wam wizję. E, no mam nadzieję, że teraz jest choć ciutkę lepiej i że te światła w ciągniku coś tutaj dają. E, no, ja znowu jadę za kolejnym transportem. E, szybko idzie, tak mi się wydaje, że dosyć fajnie to ubywa, że tam pryzemki już nam się robią. No i cztery osiemdziesiąt, w zeszłym roku było cztery, e, ale, ale właśnie, to była ta rzadzizna w tamtym roku, przez co można powiedzieć, że było trzy, a nie cztery. E, w tym roku wygląda to trochę lepiej. Dobra, tam się pilnuje chłopaków. Nie wiem, czy świecić na tył, na przyczepę światła, czy to operatorowi przeszkadza, czy nie przeszkadza. W sumie mi to jest chyba bez różnicy. Tutaj taka trochę niższa ta kukurydza, no pofalowana tutaj ta kukurydza w okolicy, zauważyłem. Nie wiem, czy to od pogody zależało, tak urosła miejscami.
Powysiane wszędzie, tak samo, tak samo, uprawione, nawożone. E, także w ten sposób na gospodarstwie u nas kukurydzę kosimy trzeci rok. E, drugi rok jeżdżę ja w transporcie, pierwszy rok to tam tato trochę e, jeździł u nas i trochę właśnie pomagał u znajomych sześćdziesiątką jeszcze wtedy. E, no teraz ja już Johnem tutaj śmigam. Wcześniej, zanim właśnie kosiliśmy Jaguarem, tak jak teraz, no to we trzech tutaj ze wsi e, mieliśmy sieczkarnię, to znaczy znajomy miał sieczkarnię jedną rzędo, jednorzędową, e, no i trochę tutaj właśnie się e, bawiliśmy. Zdecydowanie dłużej to wszystko trwało. Teraz opędzlujemy to w parę godzin. E, no a tak to jednorzędówką to byśmy tutaj jeździli kilka dni w całej wiosce. Mogłem stać w miejscu, objechałem pole dookoła, w sumie bez sensu, no ale lepiej pilnować niż... No z tej perspektywy wygląda to, yy, to dosyć fajnie. Nie mam takiego doświadczenia jak oporowcy, usługowcy. Też chcę się tutaj trochę pod operatora dostosować, więc mniej więcej ustalam prędkość taką, jaką on się już teraz rozpędzi i po prostu jadę ze stałą prędkością, a on już tam sobie strumień e, kieruje. No chyba że jest jakaś e, kukurydza niższa, że można szybciej pojechać czy coś, e, no to wtedy widzę. Albo po prostu operator daje znać. To tak, to co obczaiłem. Niby nic, ale jednak jakoś trzeba współpracować. No i tak sześć na godzinę mniej więcej jeździmy.
No i kolejny. Z tymi wywrotkami to jest też ten minus, że najlepiej się sypie już od czoła albo jakoś po skosie, bo jak się od boku na pryzmę podjeżdża, to czasami mimo że się jedzie i wysypuje, to jednak jak tak majtnie rzuci tą masą, to się strasznie to rozsypuje. E, więc no tutaj te rozrzutniki e, czy objętościówki to zdecydowanie są lepsze, no są do tego mniej więcej przystosowane, no ale nie jest najgorzej. Ale bardziej sucha jest niż w tamtym roku.
Ale to jest woda.
Ale no nie jest tragedia, nie. Któregoś roku to żeśmy taki wiór, to chyba wodą nawet polewaliśmy, no.
Wodą. No to tu z Kamilem właśnie gadałem, to mówi, że też wtedy właśnie piętnastego sierpnia kosili susza, nie kurde, kukurydzy. Kamil miało być coś lepiej.
Nocne manewry, dalszy ciąg, pryzmy nabierają kształtu. Eee, no ja tutaj się gdzieś jeszcze może wysypię z jednym transportem. Choć już by pasowało, żeby jeździły po prostu te wózki, które sypią na tył. No ale do końca dużo nie zostało. Eee, no i też właśnie miałem wam pokazać, jak to będzie wyglądać jutro, z tym, że nie wiem, czy się to uda. Tutaj się musimy jeszcze zgadać, o której jutro i u kogo zaczynamy dalsze zmagania. I w tym czasie chyba tato sam by tutaj właśnie ogarnął przykrywanie, no ja bym jeździł u chłopaków, pomagał. Zobaczymy, jak to będzie.
<clears throat> Także jadę jeszcze tak asekuracyjnie właśnie. Być może z ostatnim moim transportem na dzisiaj. Gdzieś tam się jakoś spróbuję dokleić do tej pryzmy. Z tą moją wywroteczką nieszczęsną. Tutaj rżysko po kukurydzy wygląda dosyć fajnie, bo nie widzę jakichś właśnie kolb walających się po ziemi, także nie, nie zostało to obite. No gdzieś tam sporadycznie wiadomo, że się trafi, ale ogólnie pole w miarę czyste. E, także tutaj ta działka wygląda chyba lepiej niż e, ta poprzednia. Że mam nadzieję, że zapasik paszy w końcu będzie. Tam jeszcze parę balotów siano kiszonki jest. Jeszcze myślę, że z dwadzieścia balocików zrobimy teraz z trzeciego pokosu. E, coś tam tej paszy się uzupełni. O, ze słomą jestem raczej spokojny. Tutaj transport poszedł. Wolę jak sypię od prawej strony, bo wygodniej na tą stronę się obraca. No jeszcze kawałek pola nam został. A mamy godzinę, nie wiem którą. dwudziesta druga. To myślę, że jeszcze z godzina czasu i będziemy mieli e, kukurydzę z głowy na naszym gospodarstwie. Jeszcze zostać, właśnie jeszcze to przykryć. I, i pożywienie dla bydła będzie. Kurczę, coś chłopaki zasuwają. No i też jak kukurydza właśnie, co on zrobił? Kolego Krzyśku, tak się nie robi. No, jak jest stojąca ładna kukurydza, to to zdecydowanie lepiej idzie niż właśnie jakaś położona, powalona.
Obieg dookoła i tutaj wysypiemy tak jak Krzysiek, tylko z drugiej strony. Pasek przy balotach pojedzie albo między tymi i żeby od tamtej strony wjechał tutaj.
Dobra.
I tu wysypiemy.
No, no. Dobra. Pryzmy niby na sześć metrów, tak żeby folia ósemka e, pasowała. No ale tak się zastanawiam, czy to aby się nam, kurczę, nie rozjechało trochę. Jakby się nie starał, jak bujnie tą masę, tak się narozpiernicza i tyle. Dobra, robię jeszcze jedną rundkę dookoła. Boczek trochę ugniotę, żeby na darmo nie jechać. Także taka akcja. Jak chcecie widzieć taką akcję za dnia, no to możecie sobie odpalić z zeszłego roku. E, też były odcinki właśnie, tutaj ekipa ta sama, e, więc więcej widać. E, lub po prostu poczekać na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że coś e, uda się nagrać. Także na ten moment e, po prostu kończę taki oto vloga z, z pracy u nas e, przy kukurydzy. E, no w tym roku wyszło to po ciemaku. E, no ale na to już nic nie poradzę. Dobra, dzięki serdeczne za uwagę. Mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało, że, że wysłuchaliście tego mojego marudzenia z ciągnika. E, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy. E, trzymajcie się, cześć!